Cześć, witaj. W tym materiale pokażę Ci, w jaki sposób dodać pewnego rodzaju animacje, obrazki, emoji do projektów DaVinci Resolve. Bardzo fajna i słuszna sprawa, jeżeli chodzi o tworzenie projektów wideo na media społecznościowe. Niekiedy szukamy obrazków emoji po całej sieci, a sprawa jest na tyle trywialna i prosta, że warto ją zaimplementować do naszych projektów. Zatem co? Przechodzimy do DaVinci Resolve i działamy. Nazywam się Bartosz Bartczak, wideoninja i od kilkunastu lat tworzę treści wideo. Pomagam przedsiębiorczym osobom tworzyć nienaganne treści wideo za pomocą sprawdzonej i rzetelnej wiedzy w skompresowanej formie. Co ja zawsze robię, to odsłuchuję sobie materiał i wyłapuję pewnego rodzaju frazy, które chciałbym w jakiś sposób podbić. No i teraz będę sobie to odsłuchiwał. Kurs tworzenia wideo w domu, więc chciałbym tu podbić na przykład za pomocą jakiegoś obrazka domu i może wideo. Więc co robię? Ja przechodzę sobie do pewnej strony, która zawiera zbiór emoji. Oczywiście tych stron jest bardzo wiele, są też wtyczki. Ta strona znajdzie się w opisie materiału tego poradnika, więc to jest bardzo fajna sprawa. To jest punkt wyjścia. I na razie, jak widzimy, no to jest oczywiście jakaś tam ikonka na jakiejś stronie. Wydaje się to bardzo dziwne. Ale co robimy? To przechodzimy sobie do Effects, przechodzimy sobie do Tides i przechodzimy sobie do Text oraz Text Plus. Przestawiam sobie tekst zwykły na oś czasu i tekst plus na oś czasu. Oczywiście tekst plus i tekst ma pewne różnice. Tekst zwykły ma pewnego rodzaju ograniczenia, tekst plus jest bardziej taki elastyczny, możemy dodawać do niego efekt. No i okej, na razie to się nic nie dzieje, ale no działamy. Co robimy? To przechodzimy sobie do tej magicznej strony. Ja będę chciał ten domek skopiować do mojego materiału, więc klikam, on został już skopiowany. Przechodzę do Basic Tide i tutaj podmieniam właśnie tą nazwę, Ctrl V, wklejam, voila. Mam właśnie ten domek wklejony do mojego materiału. Mogę go oczywiście powiększyć. Dzięki temu będzie on tutaj nieco większy na moim materiale. W ten oto sposób. Przechodząc do Text Plus, również będę go chciał wkleić, ale zobaczmy, co tu się zadzieje. No tutaj ostatecznie to nie działa tak, jakbyśmy chcieli. Nie widzimy, żeby tutaj ten obrazek się wczytał, po prostu mamy pewnego rodzaju błąd. No i teraz musimy sobie troszeczkę poradzić, jak wyjść z tego, no bo zobaczmy, tu oczywiście mamy fajnie wrzuconą emoji. Ja jeszcze dodam sobie na przykład tutaj emoji kamery. Mamy to fajnie zrobione, ale no niewiele możemy z tym zrobić, bo chciałbym tutaj dodać taki efekt delikatnie poruszającej się animacji. Do tego przechodzę do Toolbox, wpisuję sobie handshake I ten handshake, jak widzimy, na zwykły tekst nie mogę przestawić, natomiast na tekst plus już mogę przestawić. I ten handshake to widzimy, że tutaj nam daje, zobaczymy, tekst, delikatne takie poruszanie się tego tekstu, tak? I to w przypadku takich projektów na media społecznościowe, na rolki, no jest dobrą jakby taką dobrą edycją. Niekiedy to niektórych wkurza, że za dużo się dzieje, ale materiały właśnie na media społecznościowe mają to do siebie, że tam się dużo dzieje, jest to dynamiczne i tak dalej. Cięcie, krótka przerwa reklamowa. Jeżeli interesuje Cię temat tworzenia ciekawych i angażujących treści wideo na media społecznościowe, nie tracąc przy tym kilku godzin dziennie, to mam coś dla Ciebie. Seria materiałów wideo, które pomogą Ci wdrożyć się do tego tematu. Między innymi na co warto zwracać uwagę, czego warto unikać, jakie narzędzia warto zaimplementować do własnych projektów, w jaki sposób tworzyć świeże, ciekawe, trendy projekty i jak zaaranżować swój cały proces od nagrywania do montażu wideo. Wszystko po to, abyśmy sprawnie przez ten proces przechodzili i nie tracili kilku godzin dziennie. Jeśli temat jest dla Ciebie, serdecznie zapraszam. Link do tych materiałów, do tego zapisu znajdziesz w opisie tego filmu. Więc ten efekt handshake chciałbym tutaj dodać jakoś do tych emoji. No i co teraz zrobię? No, usunę oczywiście ten tekst plus, bo on mi się nie przydaje, bo nie wczytuje mi tych ikon. Te ikonki sobie dostosuję, bo one są troszeczkę za duże dla mnie, w ten oto sposób. I będę chciał niejako tutaj program troszeczkę oszukać, więc żeby go oszukać, to co robię? Prawy przycisk myszy, New Compound Clip zrobię. Tylko jeszcze tutaj widzę, że mniej więcej to w czasie, ok, niech to będzie około 4 sekund, niech tak zostanie. Prawy przycisk myszy, New Compound Clip i niech to będzie ikona dom kamera. Nazywam sobie. Dzięki takiemu zabiegowi będę mógł teraz ten efekt handshake dodać. Troszeczkę oszukaliśmy program, jest ta sama zawartość, ale jednak jeżeli chodzi o reprezentację na osi czasu dla programu, jest to inny twór. I teraz zobaczmy. I widzimy, że istotnie właśnie delikatny element poruszania się tych ikon jest i już to troszeczkę zwiększyło dynamikę właśnie tego materiału. Zaznaczając sobie właśnie stworzony ten twór, ikona dom kamera, do Inspector Effects będę mógł tutaj troszeczkę manipulować wartością handshake. Mamy tutaj value, mamy tutaj random, seed, strength, wobble speed. Są to wartości, które będą oddziaływały na to, jak szybko się porusza, jak bardzo losowo się porusza nasza ikonka. Nie będę tutaj przeklikiwał, bo jak widzimy, sprawa jest bardzo prosta i trywialna. Należy tutaj suwakami sobie w taki oto sposób sterować właśnie tym ruchem, aby był odpowiedni dla nas. Praca domowa, własnymi łapkami po prostu to przetrenować i zrobić. Tak więc na razie mamy taki oto efekt.
I teraz co będę chciał zrobić, to mogę delikatnie dodać jeszcze efekt takiego wejścia i wyjścia tych ikon. Ja może troszeczkę skrócę jednak te ikonki i tak naprawdę co będę robił, to na przykład teraz wpiszę sobie w toolbox zoom. I teraz na przykład wybiorę sobie crash zoom i skrócę to wejście, żeby ono nie trwało zbyt długo.
Czy kurs tworzenia
I widzicie, że mamy tutaj coś takiego, że naprawdę trwa to bardzo szybko, krótko i dzięki temu jeszcze tutaj cyk, tutaj zrobimy sobie tak.
Czy kurs tworzenia wideo w domu jest dla mnie?
I widzimy, w bardzo prosty sposób stworzyliśmy ikonkę, która jest komplementarna i odpowiada na temat naszego nagrania. Dwa, wprowadziliśmy pewny element animacji i dynamiki do naszego nagrania. Trzy, wprowadziliśmy wejście i wyjście naszej animacji za pomocą przejść wideo. I pamiętajmy, że właśnie te animacje, jeżeli chodzi o wyjście wideo, te przejścia, można zastosować właśnie do animacji typu właśnie grafika, do tekstów i tak dalej, więc przejścia wideo nie tylko służą do przejść pomiędzy plikami wideo. Dla niektórych jest to odkrycie, dla niektórych jest to tak bardzo proste, że pewnie sobie parsknęli pod nosem, no ale tak istotnie jest i warto z tego typu korzystać. Warto też przeklikać sobie przez pewnego rodzaju tutaj, jeżeli przejdziemy sobie do Video Transitions, mamy tutaj naprawdę masę, masę przejść. Ja mam troszeczkę ich więcej, ale ogólnie dużo jest takich, które możemy wykorzystać sobie do właśnie animacji tekstowych czy też graficznych. Tak więc to tyle. Zapraszam do tego, aby przećwiczyć sobie w domu, w projekcie właśnie dodanie emoji, ikon. Dzięki temu one świetnie sprawdzają się na te media społecznościowe, bo te ikonki gdzieś naszym widzom już się gdzieś ukazały, tak? I jak widzisz, efekt finalny jest bardzo dobry, a sama sprawa jest bardzo prosta, więc to jest najlepsza kombinacja, którą możemy zastosować podczas edycji wideo. Daj znać, czy tego typu materiały Ci się podobają, zostaw ślad po sobie, dzięki temu ja będę wiedział, że warto tworzyć takie materiały poradnikowe na kanał YouTube. No i co? Tyle. Zapraszam do eksploracji mojego kanału na YouTube. Zajrzyj do opisu tego poradnika, tam znajdziesz zapisy na chociażby bezpłatne kursy. Być może pomogą Ci one stworzyć jeszcze lepsze projekty wideo. Zatem do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym poradniku.